Zabiłeś pełzacze? Dobrze, ja zajmę się resztą. Zjeżdżaj!
Nie tak szybko.
Jeszcze tu jesteś?
Musimy o czymś porozmawiać. Szukam Kruka.
Tak. A co Kruk może chcieć od ciebie? Zaraz. Ty jesteś... To ty? To ty jesteś tym bydlakiem, którego szukamy. Co tu u diabła robisz? Już dawno powinieneś gryźć ziemię.
Słyszałem to już nie raz.
Nie udało się żadnemu z tamtych nierobów, ale koło mnie nie przejdziesz. Tu kończy się twoja podróż.
Jak już wspomniałem, szukam Kruka. Ty się dla mnie nie liczysz.
Zabiję cię. Wygrałem każdą walkę.
Wszystko się kończy.
<laughs> I tak wygram! Przetrwałem upadek bariery bez najmniejszego zadrapania.
Wydaje ci się, że kto jest odpowiedzialny za upadek bariery?
Aaaa, ty psie! Nie możesz mnie pokonać! Jestem najbardziej zaufanym towarzyszem Kruka, jego prawą ręką.
Tak, to pewnie był jego największy błąd.
Aaaa, ty psie!
Dość tego gadania. Pokaż, co umiesz.
I tak się spóźniłeś. Kruk właśnie przygotowuje się do otwarcia świątyni. Giń, robaku!